Trzymam się od tego z daleka.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Trudno mi w to uwierzyć.
Widzę, że przyłączyłeś się do łowców smoków.
Ciągle to samo.
Poszedłem z Sylwiem do Górniczej Doliny, bo nikt nie zna okolicy
To naprawdę nie mój problem.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
lepiej ode mnie. Zresztą chciałem sam rozejrzeć się w sytuacji.
Tego jest więcej, wierz mi.
Wiesz, co ci powiem?
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Coś tu się szykuje.
Przyszło mi to do głowy.
Pierwszy raz widzę tylu orków naraz w jednym miejscu.
Przecież nic nowego.
To się nigdy nie zmieni.
Nie zdziwiłbym się, gdyby Garond i jego paladyni zostali do tej pory
Zupełnie się z tobą zgadzam.
To było oczywiste.
wybici do nogi.
Naprawdę sądzisz?
Co zamierzasz teraz robić?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Najpierw pójdę z chłopakami do Górniczej Doliny, potem pewnie się stąd ulotnię.
Trudno być tego pewnym.
Muszę się dowiedzieć, co planują
Musi po prostu więcej
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
orkowie.
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Do zobaczenia.
Uważaj na siebie.
Sam tak mówiłem.
Kiepska sprawa.
Co tu robisz?
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
To naprawdę najgłupsze pytanie, jakie od dawna słyszałem.
To żadna tajemnica.
A na co to wygląda?
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Nie potrafię się domyślić po twojej idiotycznej minie, dlatego musiałem zapytać.
Nie można na tym polegać.
Za dużo gadasz, jak na mój gust.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Pora, żeby ktoś cię uciszył.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Teraz będzie... Paruj, paruj! Nie przestawaj!
Nieźle. Całkiem nie.
Chwila!
Masz coś do picia?
Rozumiem, że nie chodzi ci o wodę.
Nie, do diaska.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Potrzebuję jakiegoś alkoholu, żeby pozbyć się tego cholernego bólu głowy.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Kiedy przez pewien czas nie mam się czego napić, czuję, jakby łepetyna miała mi zaraz
Powinien był wiedzieć lepiej.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
wybuchnąć.
Proszę, weź to.
Uch, zobaczymy następnym razem.
To było oczywiste.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Tego mi było trzeba.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
No, znowu jasno myślę. Co mogę dla ciebie zrobić?
Nie mów, że to nieprawda.
Naprawdę w to wierzysz?
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
A tak w ogóle, co tutaj robisz?
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Nie mam pojęcia, co tutaj robimy, ani kiedy się to
Nic mnie już nie dziwi.
To było oczywiste.
zacznie. I nie obchodzi mnie to, dopóki mam coś do picia.
Powinien był wiedzieć lepiej.
To tylko plotki.
A czy wiesz, gdzie są smoki?
Nie może tak dalej być.
A co będę z tego miał, jeśli ci powiem?
Co on wie o służbie?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Wciąż mam butelkę ginu.
Za dobry trunek gotów jestem walczyć ze
Tego jest więcej, wierz mi.
Mnie mówili co innego.
wszystkimi smokami świata.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Zgoda! Dawaj tę butelkę.
Nie musisz mi tego mówić.
Zachowam ją na deszczowy dzień.
To naprawdę nie mój problem.
Ode mnie tego nie dostał.
No dobra, przejdźmy do rzeczy. Gdzie są te smoki?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Oczywiście nie znam żadnych
Mnie mówili co innego.
Było dokładnie tak, jak
szczegółów, ale słyszałem, że są 4 smoki. W nocy nad najwyższą górą widzieliśmy
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Myślisz, że ja mam
Nie wiem
czerwoną
lepiej?
już, w co wierzyć.
łunę. Przysięgam na moją matkę, jak szukasz smoka, to na pewno tam jakiegoś
Sam tak mówiłem.
Czy coś się w końcu zmieni?
znajdziesz.
To było oczywiste.
W końcu to była jego decyzja.
Hej, ty!
Trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Może chcesz dla mnie od tej pory pracować?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Czemu nie? Ile płacisz?
Ode mnie tego nie dostał.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Będziesz mógł uważać się za szczęściarza, jeśli oszczędzę ci życie.
Nie potrzebuję cię, żebyś robił ze mnie głupca.
Nikt nie chce wiedzieć.
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Może chcesz dla mnie od tej pory pracować?
W końcu to była jego decyzja.
Czemu nie? Ile płacisz?
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Na razie zapłacę ci 100 sztuk złota.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Dobra, tak czy inaczej to początek.
Nie zasłużył sobie na to.
Ruszaj. Pójdę za tobą.
Widzi i słyszy się to i owo.
Hej, podejdź tu.
Czego chcesz?
Dolina jest niebezpiecznym miejscem. Bez odpowiedniego ekwipunku nie dasz tam sobie rady.
Rozumiem, że ty posiadasz właściwy ekwipunek.
Zgadłeś. I wiesz co? Chętnie ci go sprzedam.
Czy sprzedajesz również informacje?
To zależy. Za odpowiednią cenę powiem ci wszystko, co wiem.
Ile chcesz za informację?
Sam nie wiem. 50 sztuk złota za każdą udzieloną ci informację wydaje mi się rozsądną ceną.
Potrzebuję informacji.
50 sztuk złota.
Proszę, a teraz powiedz mi... Opowiedz mi o orkach.
Orkowie pojawili się tutaj dopiero niedawno, przynajmniej ci sprzed zamku. Dziwi mnie, jak dobrze są zorganizowani. Orkowie przeważnie atakują na oślep, niezależnie od okoliczności. Ci orkowie najwyraźniej próbują zyskać na czasie, czekają na coś, nie wiemy tylko na co.
Potrzebuję informacji.
50 sztuk złota.
To dla mnie za drogo.
To żadna tajemnica.
Hej, tacy jak ty powinni uważać, gdzie łażą.
Ode mnie tego nie dostał.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Widzi i słyszy się to i owo.
A to, że tutejszy klimat niespecjalnie sprzyja zdrowiu.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Tu się aż roi od orków i przeróżnych potworów.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Nie wspominając już o smokach. Potraktuj to jako przyjacielską radę i lepiej stąd zniknij.
Mówią to i owo.
Żadna wielka sprawa.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Czy to ty jesteś tutaj szefem?
A czy wyglądam na szefa?
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Na pewno nie. Nie potrzebujemy żadnych zarozumiałych wypierdków, którzy mówiliby nam, co mamy
Trzeba silnie uderzyć w sam siebie.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
robić. Kiedy Sylwio próbował odgrywać rolę szefa, bardzo szybko pokazaliśmy jemu i jego koleżkom, co na ten temat
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Żadna wielka sprawa.
sądzimy. W końcu opuścili nasze towarzystwo.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Mam nadzieję, że Sylwio skończył w zupie jakiegoś orka.
Nikt nie chce wiedzieć.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Nie mów, że to nieprawda.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Potrzebujesz mikstury leczniczej?
Jasne. Nie zaszkodzi.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Trudno być tego pewnym.
Znowu ty? Uch, zobaczymy następnym razem. Zaczynam uważać, że powinienem dostawać od ciebie więcej pieniędzy. Chcę następne 100 złotych monet.
W porządku. Jesteś tego warty.
Też tak myślę. No to ruszajmy.
Potrzebujesz mikstury leczniczej?
Jasne. Nie zaszkodzi. Tyle na ten temat. Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
<laughs>